Szkoci doprowadzili do remisu, ale koniec końców jest taki, że cieszymy się z pierwszego zwycięstwa i oby tak dalej.
Tak, no, trzeba pamiętać, że to był pierwszy mecz turnieju, one nigdy nie są łatwe. Ta cała otoczka, która towarzyszy, w wszystkie wywiady, niewywiady, presja, próba podpuszczania dziennikarzy również co do, co do miejsca, to wszystko w jakiś sposób zostaje w zawodnikach i, i uważam, że, że przez całą część zawodnicy grali, grali fajnie, grali tak, jak sobie mówiliśmy, byli bardzo cierpliwi. No niestety nie mogliśmy znaleźć drogi do bramki, bo Artur chyba zagrał pierwszy raz w życiu, że cztery razy bramkarz mu kaskiem wyciągnął. No jeśli, jeśli nie wchodzą, to potem taka nerwowość gdzieś może się wprowadzić. Natomiast uważam, że, że, że przez cały mecz można było widzieć jeden poziom pobudzenia, nie było jakichś emocji negatywnych w zespole. <clears throat> No i w, w, na sam koniec trzy punkty i zwycięstwo i z tego bardzo się cieszymy.